Wacel, chodź, szukamy gnota.
No właśnie trzeba znaleźć, żeby zastrzelić karalucha.
Dobra.
Jeszcze go musimy porazić prądem jakimś cudem.
Dlaczego? Bo ta bezżebrowa gdzieś poszła jeszcze.
<laughs> Ty, a gdzie jest okno?
Nie wiem.
Bo tu się nie da wspinać.
Dobra, idziemy bokiem. Oj, czegoś się znokautowałem.
Zaraz ja cię znokautuję. O, hello.
Pomóżcie mi ukraść piłkę.
Gdzie ty masz piłkę?
Tutaj.
Dobra, brawo.
Wika, dobra, <laughs> mogliśmy ją wziąć.
Zaczęliśmy dobrze.
Jak dla mnie tak.
To trzeba zabawkę ukraść.
Gdzie ją masz?
No tu jest piłka.
Aha, faktycha.
Wika, ty masz schizofrenię.
Weź mi chodź Wiktor, pomóż mi.
No nie, no jest. No wejdź tam.
Ty, co to jest? We to kradnij.
Masz?
I teraz ty chodź na górę.
Oj.
Co mam jeszcze? Co to są te skrapcy?
Fabriksy musimy znaleźć. Jakieś rzeczy materiałowe. I ukraść. Ty, nóż.
O! No, nie, ja nie dotykam noża. Wczoraj umarłam od niego 3 razy.
<laughs>
Kurwo!
Tak? Zostaw! Zaraz ja cię kurw potnę. Ty pederastianie. Klimek, pomóż! Klimek! Nie wiem, czy mnie słyszysz. Pomóż!
Elpiak, ratuj mnie, Ksawery mnie zajebał w kuchni nożem, nie żyje!
Klimek! Klimek!
Ja pierdolę.
Elpiak! Elpiak, ja w piekarniku jestem, pomóż! Elpiak, pomóż!
A myślisz, jak myślisz, co robię?
Pomóż, w piekarniku jestem!
Jak myślisz, co robię?
<laughs> Chciałem jej nogi odciąć tylko.
Ty, jak same Wiktora to spłukam?
Czyli trzeba Wikę uratować. Chodź. <laughs> O kur. Klimek, otwieraj to!
O, poczekaj, bo nie mogę.
Wiktor, uważaj, Ksawery ma gana.
O kur!
Ksawery ma pistolet.
Nie!
<laughs>
No ty cwelu!
Postrzelcie karalucha! Elpiak, ja w piekarniku jestem znowu!
Wiem, widzę, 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 spokojnie.
Chciałem go zastrzelić, ale nie wyszło. A prawie mi się udało go zastrzelić, tylko za blisko był.
Kurwa, wstawaj. Czekaj, nożem go zajebię.
On z Klimkiem gdzieś idzie. Ty, gdzie on mnie... Gdzie jest pistolet?
Gdzie?
No bo Wiktora znalazł.
Jak, kurde.
No Wiktor wpadł.
Oj, kurw!
Idźcie do grzyba.
Jezu, Elpiak nie.
Elpiak! Gdzie jest Wiktor?
Za tobą. A, to Elpiak.
Nie! Wika, chowaj się, chowaj się, chowaj się, chowaj się, chowaj się, chowaj się.
Wy go obudź. O kurw! Gdzie jest nóż?
Ty!
Jezu.
Wacek, to ja.
Ty, bo ten krasnal tu idzie gdzieś.
Dziadygę zabiłem. Bierz gnota.
No to nie jest... Nie ruszaj nim. No kurw, Klimek, ty...
To nie ja, to ty.
To ty go trzymasz.
Gdzie jest ten gnom skur...
Odżyjesz.
Nie wiem, ale Klimek zbagował pistolet.
No to jest się.
To ty. Ej.
Mówię.
To ty go trzymałeś, Matole.
Czekaj, odbaguj go, odsuń się. No to się, bo chcę strzelić.
No? Jak?
No nie ma amunicji.
Kurw. Ty klapki zabieraj, one są materiałowe.
Tak? Ej.
Bo zaraz przedupimy.
To dawaj klap.
Ty, nie wejdziemy tutaj. Ty toaletą spuścimy, będzie git. Kurwa, z czego on ma te gacie? Z teflonu?
A jednak ja sobie otwieram szafkę i nagle słyszę, Ksawer w kuchni mnie nożem zabił, nie?
<laughs> Tak. Ja mogę pałkę wziąć, bo jestem ciekawy.
Ja biorę w takim razie tego.
<laughs>
Cioto! Nie bij mnie. Nie bij mnie, tylko szczura, debilu. Nie mnie, spadaj z tą swoją...
Klimka udupili.
Szmato dynta. No i...
<laughs> Jaki śmieszny dźwięk.
Dobra.
Dobra, starczy, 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 czekaj.
Dobrze. Do czego ci kilo? Ej, o kur...
No będziemy...
Ej, czekaj. No i bo ja rękawice zrobiłem, nie bij mnie, bo zaraz się...
<laughs> Ty...
Lodówka, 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 lodówka!
Ty kurw. On ma wyrąbane kompletnie, 4 hity dostał.
Odłóż lodówkę.
Ja nie mogę w ogóle nic otwierać.
Opa. Trzeba doskakiwać. Klimek, on dostał 4 szoty z tego kija baseballowego.
Nice, czekaj, bo...
Nie. Bijemy po kostkach. Ty!
Bo chłop mnie już
Klimek, on mnie smrodem próbował zabić. Się nie wiem.
No ja nie mogę szafki nic otwierać, Wiktor.
Aha.
Dobra, karaluchu dupiony. Wy karalucha ktoś.
Nic nie mogę podnieść.
Ty, weź spróbuj podnieść karalucha. O kurw.
Człowieku, mam zabawkę, patrz.
Dawaj, dawaj, dawaj. Tylko weź tym kurw, przestań lewitować aż taki, bo trzeba szczura zastrzelić. Jeszcze.
I capa.
Kurwa, o, Klimek! Klimek! Ja nie chcę tym dostać.
Czekaj, bo się nie da tak ustawić, wiesz?
Powoli. O, pff. To serio? O kurw. Klimek, on ma pistolet! Kur.
Coś ty zrobił. Lepiej jak ja nie będę tego zbierać.
Co tu się stało?
Właśnie nie wiem, on się wyrąbał.
Elfiak, idę odłożyć. A nie, tu idzie, tu idzie, Ksawery!
Wolf. On ma pistolet!
No kur...
Puść Elpiaka! Potworze!
Wiktor!
Kurwa.
Nie.
Gdzie jest zegar?
Gdzie?
Zegar już tam był.
O! Nie, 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 nie!
Masz kurwa.
Jest Maria.
Podnoś go.
Czekaj. O. Chodź, dawaj.
Ja rękawic moich.
Dobra, nie będę tykać.
Tu masz rękawicę.
Dobra. Dzięki.
Dobra, gdzie jest nóż?
Ale co ten dziad robi?
Ej, no nie, no, no nie!
Co?
Jacek, zrób coś. No nie, zostaw ten gnot.
No on spierdzielił. Wy się tak ruszacie, że ja nic nie mogę.
Weź to, człowieku, bo zaraz się zabijemy tym.
Jego chyba się nie da podnieść.
Jak to się nie da? Przesuń się.
Czekaj, czekaj, czekaj.
O, szlugi.
Chłopaki!
Co?
Halo?
No.
Gnom wstał, jest tam w pomieszczeniu. O tam.
Ale pięknie żyje, trzeba idź go wskrzesić. My ogarniemy.
Gnom żyje niestety. I szczury za nim chodzą.
Mnie już chyba nie ocenić.
No to załatwimy to. Masz kur... O. No jeszcze któryś? Macie pierdolce jebane.
Dwójka była?
Tu dwójka była. Trzeba ich spalić, kurw. <laughs>
Do pieca!
Ej, dawaj to.
Do pieca za śmieciami.
Można?
Do... Kurde!
<laughs> Elpia kurwa ręce.
Ragdole mają zwalony, no.
Ej, uważaj!
Ja już wezmę Ksawery.
Uważaj za tobą!
Co mnie leje?
Gdzie jest kolejny śmieć?
Kurna mać.
Czemu ja zrobiłam salto?
Gdzie kolejny śmieć?
Cię pizgnął.
Kurde, gdzie jest ognisko?
Czemu?
Kurde, jak to...
Kurna, oni się mnożą.
Czemu to tak wyciąga mocno? Nie strzelaj do mnie.
Zostaw ten pistolet.
Ale to nie do ciebie, bo ja w ścianę strzelałam.
O!
No dobra, bo już myślałem, że to
Dobra.
Pozbywamy się zwłok, hoj.
Albert mi tu strzela.
Do pieca, do pieca, do pieca go.
Ty, bo rozciąga na siłę.
Musicie tego, tapować, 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 tapować.
Jak karaluchy. Tak, wiem.
Ale gdzie do pieca? A na dwór czy do pieca?
Ty.
Gdziekolwiek do pieca, no nie wiem, gdzie jest piec.
Oni nic pod spódnicami nie mają.
Ty. Ty, kolejny idzie!
Gnomy, pomocy!
Co jest?
No chyba was coś boli.
Dobra, jeden leży.
Dzięki.
Co jest?
Ty, bo to jest kolejny, no!
Nie, ich trzeba palić, to już kurw nie ma szans.
Do pieca, no!
Ej, uważaj z tym gnotem! Strzelaj!
O!
Dobra.
No!
Masz śmieciu tam.
Dobra, do pieca! Do pieca tego śmiecia, no!
No do pieca to trzeba, kurna. Albo do odkurzacza dawaj. Stamtąd nie wyjdą. O ile ich wciągnie w ogóle. Nie, kurw, nie trafisz.
Jezus Maria, myślałem, że
Śmierdziel. Trzeba dźgnąć. To...
Ale on...
Ja do odkurzacza wpadła.
Wpadał do odkurzacza?
Ta.
Ty! Ej! Ja nie chcę nic mówić, ja nie chcę nic mówić, ale te śmieci nie chcą się spalić. Te śmieci się nie chcą spalić.
Nie, ej, zatrzymaj to.
Żartujesz sobie. Ale znikają. Oni znikają po prostu.
Ej, Ksawery, czemu ty...
Nogi!
Co?
Użyłam granatu ręcznego!
Co wyście odjebali?
Ej, dajcie jej zabawkę, nie? Patrz, co z niej zostało, patrz.
No odkocz po prostu.
Tu.
Weź, kusi, kusi, kusi.
No. Dawaj. Przecież ty masz sprężynowy but. O! Kurw, co ty otwierasz? Ty kurwiu.
I dobrze. Ale całe szczęście, że wziąłeś się za wysadzenie to sami siebie, a nie nas wszystkich.
No, to, ale to zabawne akurat. Kurwa. O ty, czemu jest goły?
Nie jest.
Jest.
Serio? Ej, zrób screena, pokaż, bo ja mam normalnie go.
Kurna! On mnie w dupę wsadził. To jest pederasta. No ty kurw.
Masz. Sorry.
Ja się z tych butów korzysta jeszcze. To Klimek dał nie, bo on mnie zabije.
No ty gnoju!
Kurwa, jestem w piekarniku, niech ktoś mnie wyciągnie!
Kurwa.
Dobra, dawaj.
Gdzie jest goły typ?
O, tu jest goły typ.
No, brał kąpiel.
Noż ty kurwiu!
Chodź.
O jest.
No.
Przestań mnie blokować, co się dzieje?
Ale utknęłam w sedesie.
Weź to, no. No, macie?
Ty chcesz kiblem spuścić?
No.
Jak to przejdzie,
Raczej nie.
Jest to tam?
to ja jestem święty.
Jest! Udało się!
O, kibel się lata.
Ty, ale my teraz nie uciekniemy tędy.
O.
Uciekajcie.
To będziemy gdzie indziej chodzić.
Chociaż nie, czekaj, czekaj.
Uciekajcie.
Jestem.
Ty, nie można. O kur... To mi się by chciało. Świetnie. Misio.